Witam Was serdecznie. Chciałabym Wam dzisiaj pokazać, jak rozciągnąć mięsień biodrowo-lędźwiowy. Jest on bardzo często przykurczony, bo niestety bardzo dużo siedzimy, dlatego bardzo fajnie go rozciągnąć. Zawsze taki mięsień rozciągnięty będzie zmniejsza dolegliwości bólowe, jeśli chodzi o odcinek lędźwiowy, więc zapraszam.
Na początku, żeby zadbać o odcinek lędźwiowy naszego pacjenta, każemy mu zgiąć kolanko. Obydwie rączki kolanko trzymają i lekko dociskają. Tą nóżkę ściągam sobie z leżanki. Tą nogę wkładam tutaj. I teraz tak, trzymam udo i pacjenta najpierw delikatnie rozciągnę, czyli pcham moją nogą w stronę ściany i proszę pacjenta, żeby zrobił wdech nosem. Pchamy w moją nogę, tak, pacjent napiera na moją nogę. Chwilę utrzymujemy to napięcie, około trzech do pięciu sekund. Rozluźniamy i przy rozluźnieniu yy, luźno, luźno, luźno pacjent. O, i wtedy go rozciągamy. I znowu wdech, pacjent napiera, wydech ustami rozluźniamy, luźno, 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 luźno i wtedy dociskamy. Rozciągam, rozciągam. Tak robię około trzech do czterech razy. Pamiętajmy, żeby nie popsuć efektu, to ja muszę nogę wziąć, położyć na stół. Nigdy nie inaczej. Jeżeli to zrobi pacjent, to znowu nam napnie biodrowo-lędźwiowy i tak naprawdę możecie zacząć od nowa go rozciągać. Dziękuję bardzo. Zapraszam do praktykowania.